O 7 lat starszy Puczyński, o 9 centymetrów wyższy.
Panie i panowie, przed nami czterorundowy pojedynek w limicie kategorii Bridger. Oceniać go będą sędziowie punktowi Marcin Pawlak, Krzysztof Skrobot, Tomasz Sydor. Superwajzorem starcia z ramienia Polskiej Unii Boksu jest Włodzimierz Kromka, sędzią czasowym Marcin Godoń.
Obaj praworęczni, bilans 4 zwycięstwa Puczyńskiego, jedna porażka i jeden remis. Natomiast Kotlewski 0 zwycięstw, jedna porażka. Faworytem jest Puczyński, który od razu zabiera się do roboty.
Kuba, głowa wyżej.
Spycha do obrony rywala.
Pojedynczy lewy prosty brakuje tutaj w wykonaniu Łukasza Puczyńskiego.
Nie trzymaj.
Tutaj, proszę bardzo, teraz ponownie lewy sierpowy Łukasza, ale wcześniej zadał Kotlewski też bardzo mocny prawy sierpowy.
No i nie było trudno przewidzieć taki efekt.
Lewe ręka absolutnie to jest taki mały podstawowy błąd.
A jest drugie liczenie. 18 sekund do końca. No chyba jeszcze dotrwa do...
Myślę, że nie, bo już tutaj patrzyłem w narożnik, jak spojrzał do swego sekundanta, pokazał taki ruch głową. Tutaj troszeczkę tak jakby sobie utrudniał, bo Łukasz prawdopodobnie potrafi boksować też ciosami prostymi, a tutaj za wszelką cenę się uparł, że te ciosy na korpus są oczywiście mordercze i bolesne, ale gdyby teraz zmienił troszeczkę i poboksował pojedynczym, podwójnym lewym prostym, to ładny by to był boks. Tutaj Kalinowski się broni jak może, mało Kotlewski, przepraszam bardzo, Kotlewski broni się
Kotlewski.
Uderzaj wyżej.
jak może. No i to koniec.
O proszę, jednak wytrzymał.
Niemiło tak siedzieć tutaj i skomentować, powiedząc, że zawodnik wchodzi po to, żeby walczyć, żeby zadawać ciosy, a tu kolega wszedł. No i teraz no, ciężkie knockout. Tu sekundantka troszeczkę panikuje niepotrzebnie, krzyczy wstawaj, wstawaj, wstawaj. Ale podejrzewam, że nie wie, co to znaczy wejść do ringu i zaboksować. Brzydkie słowa w stosunku do swojego zawodnika tu też krzyknęła, po męsku się zachowała.
To nie, tak sprawdzić czy
Panie i panowie, zapraszamy już do ringu pana Marcina Heltę, które przez nokaut zwycięża Łukasz Puczyński!